Witam wszystkich w kolejnym odcinku Będzie Grane w Days Gone, a w odcinku 14. No i dobra, zacznę sobie kolejną misję, która jest troszkę daleko, ale wezmę szybko podróż, tylko za mało paliwa mam, więc mi się nie uda, ale uda mi się może troszkę. W sumie nie mam gdzie bliżej. Zobaczmy tutaj. No dobra, pierw zatankuję i może się uda. No dobra, wcześniejsza misja przeszła pomyślnie. Lisa jest bezpieczna. No i mam nadzieję, że tu będzie jej dobrze. Jak mogliście zobaczyć, zna bardzo dobrze panią Tucker, więc myślę, że to był dobry pomysł przywieźć ją tutaj. No dobra. Zatankuję sobie, bo mam ile? No tak, 61, no wiadomo, że nie dojadę. Także udam się do tego pana mechanika i sobie zatankuję do pełna.
Siema, stary.
Hej, co tam słychać?
O i od razu troszkę naprawię go.
Bardzo proszę. O, motocykl wygląda na poobijany.
No jak jeszcze tam wspomnę, jak zdobędę drugi poziom zaufania tutaj w Hot Springs,
Zapraszamy.
to kupię karabinek jakiś fajny i udam się na pierwszą hordę.
Do zobaczenia. Jak leci?
Hej, to tylko pogo.
Zobaczyć, jak mi się uda z nią wygrać. Czy mi się uda w ogóle. No dobra, udaje się tutaj i będę miał wtedy bliżej. Bo trochę daleko, żeby jechać.
Wynocha.
<clears throat> No i dobra, tu już mamy bardzo blisko, tylko chyba nie wiem jak mam nie wiem jak z amunicją stoję. Nie, no muszę kupić amunicję.
St. John, Tucker do St. Johna. Mamy dla ciebie robotę.
Otwórz bramę. To ten włóczęga, ja go znam.
Cześć, Tucker. Okej, zajrzę, jak będę mógł. Bez odbioru.
Potrzebujesz czegoś?
Masz jakiś problem?
Jeśli masz kasę, mamy trochę dobrego towaru. Teraz świrusy nie mają z tobą szans.
Tłumniczek się przyda, amunicja.
To wszystko? Trwała rzecz. Okej.
O, i tu mam porozmawiać z tak. O, i tu mi coś się pokazało. Pamiętam, o. Kolejny wątek fabuły z Sarą. Dobra, ale na początek udam się tutaj, to mój brat. To karabin, a nie gnat. No dobra.
Dzięki. Hej!
Cześć, Manny.
Aha, tutaj w każdym obozie mam inną ilość kredytów. Bo w Hot Springs mam 9000 ponad, jak dobrze pamiętam. A tutaj mam tylko 1900?
Dobra.
No. No nie wiem, muszę potem sprawdzić, jak będę w Hot Springs.
Nie, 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 będę miał oko na inne rzeczy.
Ile mam? 22. Nie no, muszę kupić. <coughs> Chyba że... Nie dojadę. W sumie nie jest daleko, ma. Dobra, może tam sobie zatankuję. Szkoda tak wydawać w sumie. O. Kurczę, nie. Dobra, udało się. Mam nadzieję, że dojadę na tym paliwku. No i dobra, lecimy dalej. Powolutku do przodu. O, zwierzynko, uciekaj. Bo cię przejadę niechcąco. O, to tutaj coś mnie. No zobaczmy.
Czyli chcesz się nauczyć polować, co nie?
O, Copeland.
Wiem, jak strzelać z gnata.
To karabin, a nie gnat.
Służyłem w 10. Górskiej Kołop, więc oszczędź mi tego wojskowego pierdolenia.
Zabicie jelenia to nie to samo, co zabicie człowieka. Albo świrusa. Najlepiej poluje się tropiąc. Trzeba się skupić. Słuchać, co mówi ci natura. Jak się przyjrzysz, to zobaczysz znaki.
No i dobra, mamy coś tutaj do obejrzenia.
O, mamy tutaj po śladach iść za zwierzynką, żeby upolować. No dobra, to tak. Gdzieś tutaj pokazuję.
No dobra, rozglądaj się. Widzisz tę kupę jeleniego gówna? Jest świeże.
O, kupa.
No, widzę.
Prowadzą w tę stronę.
<laughs> I czuć.
Zgadza się, tak.
No to chodź.
Taka zabawna będzie ta misja.
Szybko, tam jest twój kozioł.
Widzę go.
Masz, użyj mojego karabinu. Skoro byłeś w 10.
O.
Górskiej, to umiesz korzystać z optyki.
Czyli pierwszy raz teraz ze snajperki będę strzelał. Krótka, krótka nauka.
Tak, Hope. Umiem korzystać z optyki.
Spokojnie, spokojnie.
Wiem, co robić.
Masz go.
No dawaj, dawaj, dawaj!
Niezły strzał.
Noż cholera, nie udało mi się.
Nietrafiony.
Zwierzak uciekł.
Nie, nie, jest okej. Zraniłeś go. Zaraz się wykrwawi. Trzeba go tylko wytropić.
Okej.
Czyli został zraniony. A myślałem, że nie.
Widzisz plamy krwi? Przyjrzyj się.
Tak, widzę.
To idź ich śladem.
Jasne.
Pewnie już zwalnia. Stracił dużo krwi. Już niedługo powinniśmy znaleźć truchło.
No dobra, idę dalej. Tak jak pokazuje mi na mapce. Gdzieś tam dojdę na pewno. A nie, jest, leży.
Potrafisz oprawić zwierzę, St. John?
Czyli zabiłem go jednak.
Wiesz, Cope? Boozer i ja polowaliśmy już wcześniej. On kiedyś chodził na wapiti ze swoim starym i... No, pokazał mi, jak oprawić jelenia.
Jak tak na ciebie patrzę, to z całym szacunkiem dla Boozera. <laughs> Musisz się wiele nauczyć. Marnujesz mnóstwo mięsa, ale ogólnie nie jest źle. Jak na nowicjusza.
Wielkie dzięki.
No dobra, a teraz oddaj mi broń.
Proszę, dzięki.
Jak mówiłem, Dick, w obozie nigdy za wiele dziczyzny. Ludzie wciąż dochodzą do siebie po tamtym ataku wieczystych.
Dobra, Cope, spoko, postaram się o tym pamiętać.
Zaczekaj, otworzę.
<clears throat> No i dobra. Część misji wykonana. Nie była długa, nie była trudna, ale zawsze coś tam punktów zaufania wleci. 35% to mój brat. Dobra. Udajemy się do kolejnej misji. Bo jeszcze tu mam jedną porozmawiać, ale myślę, że pojadę do tej. Od razu może te tunele. Gdzieś tutaj były tunele, mówię jaskinie. Przeszukam. No, to jest dobry pomysł. Tylko trzeba zatankować, bo już mi zostało 20... O, 20% to dużo nie. Ale tu raczej nie dojadę już. To niestety muszę kupić. Bo nic tu bliżej nie ma. A tu raczej nie dojadę. 500 metrów. No ciekawe. Zaryzykować? Dobra, lepiej
Cześć, Dick.
Cześć, Manny.
zatankuję już.
Sam wiesz, byłem z klasą.
Tylko trochę będzie mnie to kosztować pewnie.
Nie potrzebujesz paliwa?
200. No dobra, to jeszcze
Chyba mogę ci go naprawić.
nie jest najgorzej.
No, zawsze potrzeba paliwa. Życie włóczęgi.
Najpierw brzmiało jak strzały. Były świrusy. Pełno świrusów. Biegałem. Jak leci, Buzman?
Nic mi kurde nie jest. Ej, stary, kończą się nam zapasy. Przyda się trochę więcej dziczyzny, jeśli będziesz miał czas.
O kurde, dobra, a chyba trochę minęło, od kiedy byliśmy na polowaniu. Może skombinuję nam jakieś mięso.
A w ogóle, pamiętasz, jak to się robi?
A wiesz, a wyobraź sobie, że Cope dał mi kilka dobrych rad.
Tylko? Ja pierdolę, nie wierzę. Dzięki.
Trzymaj się, Buzman. Dobra, teraz muszę znaleźć jakieś miejsce, w którym jeleń,
O, dobra, trzeba znaleźć. Kończy nam się mięso. No dobra. Pierw pojadę do... To może to wykonam. Bo potem tam trochę dłużej zostanę, bo będę chciał te jaskinie przeszukać. Dobra, pojadę tutaj.
niedźwiedź. Ach.
Więc zmiana planów. Mięsko trzeba
Ducha Prawda was wyzwoli.
znaleźć, bo Boozer głodny.
Dorastałem w tych lasach.
No w sumie niedaleko, już zaraz będę na miejscu.
Dziadek nauczył mnie wszystkiego o polowaniu. Zabawne, że ta wiedza sprawdza się w świecie, którego by nie przewidział. Mój pierwszy domek na drzewie był też amboną na jelenie. Przewaga wysokości zapewnia celność i bezpieczeństwo. Wtedy ustrzeliłem z góry swoją pierwszą łanię.
Ale krzykacze. Krzyczą i krzyczą.
Dzisiaj mam obóz w drzewach.
O co im chodzi?
Chcesz przetrwać i masz coś do zaoferowania?
Też głodni.
Zapraszam do mnie. Przygarniemy cię. Dziadek nauczył mnie też, że żeby ustrzelić łanie, czasem potrzebna jest zasadzka. Ukryj się tam, gdzie muszą przyjść. Na przykład przy wodopoju. Dzisiaj równie łatwo co łowcą można stać się zwierzyną, więc trzeba uważać, udając się tam, gdzie musimy bywać. Dziadek zawsze powtarzał też, że dobra pułapka to najszybsza droga do posiłku. Rozstaw sidła przy drzewie, a coś może już na ciebie czekać, kiedy znów tam zajrzysz. Tylko ostrożnie. Bezgłowy wąż wciąż może ukąsić. Zwłaszcza jeśli tak naprawdę nie jest martwy. <laughs> Mówię wam, mój dziadek przeżyłby nas wszystkich.
O nie, biegną.
Tu Mark Copeland z Radia Wolny Oregon. Nie wierzcie kłamstwu.
Trochę ucieknę od nich.
Świetnie, Cope! A więc ty i twój dziadunio Czas na obiad. Jest tutaj.
Dobra, jedno udało się potrącić. A, czyli jedno, mi tak brakuje.
Go oprawić.
Fajnie, wcześniej zebrałem.
Świeże mięso.
No i dobra. Mam wrócić do Boozera. Szybko poszło.
Dobra, teraz muszę zawieźć to Boozerowi.
Zobaczymy, co słychać właśnie u niego. A zwłaszcza, że już się pomału ciemno robi, więc nie chciałbym za bardzo długo tu przebywać. Nic tu ciekawego na razie nie widać, żadnych pytajników. No i od razu sobie zatankuję tam. Tam za darmo mogę. Więc jest dobrze. O, nie udało się, chciałem przejechać.
O, już trochę ich tutaj jest, a tu bym zobaczył, co może ciekawego, ale chyba ich sporo tu będzie. Wszędzie są. Dobra, chyba już jestem zaraz. Już trochę lepiej mi się kieruje tym motocyklem. Przyzwyczajenie po prostu. Tak, tak, tak. No. Czego jeszcze? O, dobra. Sobie zatankuję. No. Otwieraj. Sobie podjadę.
No tak, potrzebuję paliwa.
No i fajnie.
No to jazda. Zrobione.
Będę musiał potem sobie zwiększyć trochę ten bak. Trochę wyciszyć wydech. O, dobra.
Złom, spoko.
Zawsze to będzie lepiej.
To się przyda.
No dobra. Idę na górę do Boozera. Akurat się prześpię. Co tam u tego wariata słychać? <laughs>
A już myślałem, że nie wrócisz.
Hej, przecież wiesz, żebym cię tu nie zostawił.
Jak nie?
Zaraz będzie ciemno.
O proszę.
Będzie dobrze.
Trochę rzeczy się przyda.
Hej, Buzman, przyniosłem świeże mięso. Powinno nam wystarczyć na jakiś czas.
Buzman.
Hej, Dick, dzięki, stary, ale nie jestem specjalnie głodny. Później to zasolę.
84%. Kończy nam się mięso. O, fajnie, już też niedługo będzie. W 100% wykonana. Dobra, teraz się prześpię. I udam się w to miejsce.
Muszę tylko najlepsze.
Pamiętam. Misja.
O, piękny dzionek.
To powinno załatwić sprawę.
A ten śpi jeszcze. Śpioch. O, w sumie jestem i tak niedaleko, to akurat tam się teraz udam. Pamiętam, tak. To dobrze. Jeszcze chciałem coś tam doczytać. Aha, wytrop agenta Nero. O'Brian. No tak, cały czas chodzi tylko o jego. Tak więc go poszukamy, no bo co? Amunicja jest, sobie tłumniki założę w sumie. Czy nie mam? O, mam. Ale tylko do tej broni. Do tej nie mam w sumie. Zrobimy sobie apteczkę. Jeszcze jedną. Albo w sumie wszystkie, żeby było. Tu jest pełno. Przeładujmy. No nie, nie trzeba. No i zmierzam ku misji. Czyli w podobne miejsce jadę, gdzie wcześniej widziałem ten helikopter. To znowu by tam coś robił? Oj, tu ta horda. Co wcześniej widziałem, ale teraz chyba spokój jest. Aby lepszą broń załatwię, to spróbuję chociaż jedną rozwalić w całości. Mam nadzieję, że się to mi uda. Dobra, jestem już na miejscu. Zobaczmy, co tu będzie ciekawego. Czyli helikopter, no tak.
O'Brien, jak długo jeszcze mamy tu siedzieć?
Dopiero zaczynamy, więc może byś tak wyluzował, dobra? Pozwól mi pracować.
O'Brian. To musi być to.
Nawiązanie kontaktu.
Po cichu. Jest helikopter, dobra. Czyli podążać muszę za O'Brienem. Czyli jednak chłop żyje. No dobra. Ale tą misję zacznę w kolejnym odcinku. Na chwilę obecną się pożegnamy. Cześć.